Siema widzowie, ogólnie dzisiaj gram w Minecrafta, tylko że na Robloxie. Teraz właśnie więcej takich fajnych gierek powstaje. A powrót, dobra. Ja mam ogólnie powiem, aha, nie ma tego. To tu nie ma F5 niestety, ale cóż. I jak widzicie, u góry mam i kurdy, więc no. Ile serwer chyba żyje. Jak chcecie, to możecie sobie przyjść na te kordy. Może jakiegoś chesta zostawię, tylko nie wiem, co to jest za serw. Kurde, już prawie 10 godzin, więc długo ten serw trwa najprawdopodobniej. Się długo? No nie wiem, czy tak długo może trwać. Jezu, prawie tam wpadłem, nie? Ogólnie stworzę chyba swój i też nagram to, widzowie, na kompie. No teraz nie mam jak zbytnio. Najgorsze jest to, musimy tak poklikać w to. To dajemy tu, to robimy na deski, deski dajemy tu i tam widzę leciutkie lagi tego, tym bardziej, że mi ten głupi czat zasłania, bo cały czas ktoś musi dołączać. Wychodzić, dołączać, wychodzić, dołączać. Aha, skraftujemy crafting. Czyli coś, czego jeszcze o dziwo nie zrobiłem w sumie. Mamy, widzę, crafting tablet. Dałem sobie tutaj crafting tablet. O nie, tu nie ma drugiej ręki. Stawiałem crafting tablet. W crafting tablecie dajemy tutaj patyczki. Craftujemy to. Zbieramy nasz piękny crafting, który postawiliśmy, by go użyć. No i skupiamy się gdzieś tak, żeby to był kamień ogólnie. Żeby się nie zategować.
Ja dirta mogę jedno... O! I tego tym nie wykopię. No ale... Trafiliśmy na rudę. Ja bym, widzowie, sobie dał Night Vision, tylko nie mam... Nawet jak, żeby po prostu... Chciałbym, żeby tutaj mi nikt nie wszedł. No i to w sumie tyle, nie? Okej, będzie trzeba zrobić crafting. Ja sobie chyba to przerzucę w ogóle na kompa. A jak będę schodzić kompa na tego... Nie, dobra, przerzucę sobie na kompa. Ogólnie. Teraz tak, musimy zrobić taką potęgę wiatru. Tak, tak, tak. Dobra. Widzę, no inaczej się na telefonie serio nie da. Zbierzmy sobie piękne żelazko. Mamy, widzowie, 4 żelaza. 3 na sikierkę, jedno zostanie. 2 na miecz. 2 zostanie. Nie, wiecie co, nie ma to sensu jednak, tak sobie teraz myślę. Zmierzmy sobie, widzowie, to i troszkę tego pięknego kamienia sobie pokopmy. A kamiennym kilofem, żeby nam to troszkę szybciej zeszło. Potrzebujemy, widzowie, ja nie wiem, ile to się potrzeba. Raz, dwa, dwa, jeden, 8 i tego trzeba, więc no a tak odpalę sobie ekwipunek, tu sobie dam i widzowie po prostu sobie kopiemy teraz do 8. Może nawet więcej tu wykopmy, żeby mieć, widzowie, kobla, który się nam przyda najprawdopodobniej potem. Ogólnie minus taki, że można się bić. Eku się zapisuje chyba. Ty, nie mam czym przypalić. A nie mam czym przypalić. O kurde. Czyli moje obliczenia wyszły dobrze. No i teraz tak.
Dwa chyba powinny wystarczyć, tak mi się wydaje. Zostawimy tutaj piecyk. Dajmy sobie 1, 2, tu 4. Czy się świeci? No nie świeci się, czyli tu pada deszcz, a tu widzę, a za okienkiem. I pogoda ładna jest nawet. No, <clears throat> tak to wygląda. W ogóle dziwny jest trochę ten skin creepera, ale nieważne. Mamy już dwa żelaza. Z tego, co widzę, potrzebowalibyśmy troszkę więcej. Dobra, bo zaraz tego materiału nie wrzucę, nie? A nie, dobra. No, także widzowie, na tym materiale zrobimy mało. Czyli widzowie, dokonamy kurczę, postęp. Jest skraftowanie żelaznej sikierki. I teraz tak, zbierzemy sobie tylko tutaj pięknie to, to damy tutaj, to damy tu, to damy tu, to damy tu. A więc to tyle, co udało nam się dzisiaj pięknego wyrobić. Mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. No i co? Jeżeli chcecie więcej odcinków, to 3 łapki w górę i lecimy z kolejnym, bo nie, chyba z Brawl Starsem dalej sobie nie poradziliście. No i ogólnie to chyba na razie tyle. Jeżeli odcinek wam się podobał, pamiętajcie o lajku, sobie. No i co? Miłego dnianka. Elo.